Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Kłania się Łukasz M. Moi drodzy, jak widzicie, w końcu dotarła do mnie przesyłeczka z Meksyku od znajomego. Ja już sobie pozwoliłem otworzyć tutaj to wszystko. Jednak to, co mnie w środku zastało, no to niestety ze strony urzędu celnego nieładnie wygląda. Liczyłem po prostu, że no nie poniszczą tych y, opakowań, że, że to zostanie ładnie, tak jak Wam pokazywałem na zdjęciu. Y, To było w formie takiego podarunku, y, jakby taki prezent, ładnie popakowany. No niestety przesyłki, które docierają do nas, do Europy z zagranicy, czyli gdzieś tam z Ameryki czy z Azji, niestety przechodzą odprawę celną. I tak samo było z moją przesyłeczką. Mogłem już mieć ją tydzień temu. No niestety wszystkie takie formalności, yy, sprawdzanie, zapłata cła i tak dalej, to wszystko spowodowało, że dopiero do, dostałem ją dzisiaj. No i popatrzcie, moi drodzy, jak to w środku wygląda. Ja tutaj nic nie robiłem, tylko sobie po prostu paczuszkę już otworzyłem, żeby to za długo nie trwało. No i w środku są dwa albumy. Jest to kolekcja dwa tysiące dziesięć jedenaście, jednak dokładnie co w środku jest, to ja Wam zaraz pokażę. Czyli dwa albumy, one były ładnie spakowane właśnie w taką urodzinową folijkę, ładnie to wyglądało. No niestety w urzędzie celnym nie chcieli mi uwierzyć, że w środku są karty i sobie to po prostu pootwierali. Troszeczkę to poniszczyli, no nie, nie wygląda to teraz tak ładnie, dlatego no niestety to nie jest z mojej winy. Tutaj jeszcze mam też trzy takie zapakowane przesyłeczki w środku. To sobie może odłożymy na bok, to już nam nie będzie potrzebne. No i tak, moi drodzy, to na razie też damy na bok i zaczniemy może od prezentacji tych albumów. Tak jak już wspomniałem, jest to sezon dwa tysiące dziesięć jedenaście i tutaj to, co znajdziecie w tych dwóch albumach i tutaj to, to jest praktycznie cała kolekcja dwa tysiące dziesięć jedenaście. Wersja podstawowa, wersja update i jeszcze ta wersja premium. Dlatego to sobie na razie dam na bok, żeby to nam tutaj nie przeszkadzało i będziemy otwierać cały album i Wam pokażę. Tutaj macie takie dodatkowe karteczki. To jest regula-, regularna edycja trzysta pięćdziesiąt kart na trzysta pięćdziesiąt. Cały zespół Arsenalu.
Mamy tutaj również wszystkie karty, tak jak już powiedziałem, tu są w środku wszystkie karty, nie brakuje ani jednej. Stan idealny. Igła. Dwa czempiony, fans favorite, goal stopper, star player, wszystkie pozostałe karty. Drużyna Barcelony, to samo, komplet bazówki. Były tutaj trzy czempiony, Xavi, Messi i Villa. Faworyt fans Iniesta, goalstopper Valdes, star player Dani Alves i Gerard Piqué. Następnie Bayern. Również było trzech czempionów, Lahm, Ribery, Van Bommel. Nie będę wam po kolei wszystkich, gdyż to za długo będzie trwało, a jeszcze mamy tyle rzeczy do pokazania, że no masakra. Teraz jest drużyna Benfiki, również tutaj nie było żadnego czempiona. Drużyna Bursasporu to jest drużyna turecka. Też nie było żadnego czempiona, ale oczywiście wszystkie karty są w środku. Drużyna Cluj to jest z Rumunii, również bez czempiona tutaj było. Następnie drużyna Chelsea. Tutaj już było dwóch czempionów, jest Drogba i jest Lampard. Drużyna Interu. Mamy trzech czempionów, Lucio, Sneijder i Eto'o. Drużyna Lyonu, dwóch czempionów, Gurków i Lisandro Lopez. Drużyna Manchester United, mamy czempiona Ferdinanda, Rooneya. Następnie Marsylia, czempion Lucho Gonzalez. Z Milanu było dwóch czempionów, Pirlo i Pato. Drużyna Panathinaikosu, tutaj nie było żadnego czempiona. Glasgow Rangers, również tutaj nie było czempiona. Teraz mamy Real Madryt. Z Realu mamy trzech. Xabi Alonso, Özil i Cristiano Ronaldo. Drużyna Romy, czempion De Rossi. Drużyna Rubina Kazań, to jest rosyjski zespół, nie ma tutaj czempiona. Z Schalke był czempion Raul. I Szachtar Donieck tutaj, również tutaj nie było czempiona. Drużyna Spartaka Moskwy, tutaj też nie było czempiona. Twente Enschede, czyli drużyna z Holandii, również bez czempiona. No i Walencja, także tutaj nie było czempiona. Czyli jak widzicie, wszystkie karty w środku. Komplet trzystu pięćdziesięciu kart jest w środku. Tak jak tutaj jest na tej pierwszej karcie napisane. trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt. Czyli to jest cały kompletny album. Ja go oczywiście mam. To, co ja tutaj w tym, w tej paczuszce dostałem, to najważniejsze są karty, które były luzem. Tam niektórych właśnie nie mam i dlatego sobie po prostu tą przesyłkę załatwiłem. To jest moja powtórka, więc jeżeli ktoś zainteresowany, to proszę pisać. Najlepiej jakby ktoś wziął cały kompletny album. Więc tego sobie odkładamy. A teraz Wam zaprezentuję ten drugi. Tutaj w środku jest wersja update'owa i wersja premium. Najpierw jednak zaczniemy od drużyny Werderu. Była ona również tak jakby dodatkowo dołożona. I tam było osiemnaście kart, jak tutaj widać na tej pierwszej karcie. Tutaj mamy yy, piętnaście bazówek i trzy karty specjalne: Goalstopper Wiese, Star Playery, Frings i Marin. I oczywiście jeszcze checklista. Następnie, moi drodzy, mamy karty limitowane z tej edycji. Komplet trzydzieści jeden kart. Czyli zauważcie, są wszystkie karty, nawet te ciężko dostępne z Glasgow i Anelka. Zaczynamy. Tutaj mamy ten puchar przeźroczysty, całą drużynę Arsenalu, Fabregas, Arszawin, Walcott i Van Persie. Następnie mamy Barcelonę, Xavi, Iniesta, z tej strony Messi, Villa, z Bayernu mamy Lama, Van Bommela, Robbena, Chelsea jest Terry, Essien, Lampard, no i ten bardzo drogi Anelka. Następnie Drogba, z Interu mamy Sneijdera i Eto'o. Manchester United to Scholes, Giggs, Nani, Xavi, Javier Hernandez. Z Milanu był tylko jeden, Ronaldinho. No i teraz mamy tutaj te trzy masakrycznie e, ciężkie do znalezienia w ogóle, bo patrzyłem teraz po eBayu, to nawet ich nie ma. Naismith, Davis i Miller. Cały komplecik oczywiście stan idealny. Z Realu mamy Casillasa, Khedirę, z Romy Riise i Raul. No i teraz już mamy update'ową edycję sto jeden kart na sto jeden. Drużyna Arsenalu, jak widzicie, sześć kart i te wszystkie najważniejsze, czyli dziesięć super strike'ów jest w środku również. Cały komplet tutaj jest, cały update. Mamy Fabregasa, Super Strike. Teraz jest drużyna Barcelony. Mamy bazówki, trzy akurat były i do tego Super Strike Leo Messi. Z Chelsea są cztery bazówki i kolejny Super Strike jest Drogba. Z Bayernu mamy cztery bazóweczki i Super Strike'a Robbena. Z Interu mamy również cztery bazówki i Eto'o Super Strike.
Teraz mamy całą drużynę Kopenhagi, która awansowała do następnej rundy i dlatego oni ją dodali w update'cie. I mamy tutaj raz, dwa, czyli tu jest jedenaście, dwanaście bazówek. Champion Gronkier, Fans Favorite Kvist, Goalstopper Wiland, Star Player Ndoye. Następnie mamy drużynę Olimpiku Lyon, trzy bazówki. Z Manchesteru United mamy jedną bazówkę, trzy, cztery, pięć bazówek i oczywiście Super, Super Strike Rooney. Następnie Marsylia dwie karty bazowe, z Milanu są cztery bazówki i Super Strike Ibrahimowicz. Z Realu mamy pięć bazóweczek i Super Strike Cristiano Ronaldo. Z Romy mamy trzy bazówki i Super Strike Riise. Z Schalke cztery bazóweczki, Super Strike Raul, trzy bazówki z Szachtara Donieck i kolejna drużyna kompletna, która awansowała później do następnej rundy, czyli Tottenham. Mamy tutaj sześć bazówek, dziewięć, dwanaście, piętnaście bazówek i e, czempiona Bale'a, fans favorite King, goalstopper Gomez i star player Van der Vaart. I na samym końcu jeszcze była drużyna Walencji, pięć kart bazowych i oczywiście checklista. Następnie, moi drodzy, jest tutaj cały zestaw Premium Edition, czyli są to te karty z tego takiego niebieskiego pudełeczka, gdzie w środku można było trafić e, karty jersey bądź e, z autografem. I tutaj może nie będę Wam tego dokładnie pokazywał, tylko tak przelecimy cały zespół Arsenalu, e, znaczy cały, no tam, tam nie było jedenastu zawodników, ale wszystkie karty, które były, są tutaj w środku. Barcelona, e, Benfica, Chelsea, Bayern, tutaj mamy Twente Enschede, Inter, Lyon, Manchester United, Marsylia, Milan. Tutaj mamy Panathinaikos z Glasgow Rangers z Davis, Real Madryt, Roma, z Rubina mamy Martinsa, z Schalke mamy Uchidę i tutaj jeszcze czterech zawodników, znaczy trzech zawodników, czyli razem czterech, z Szachtara mamy dwóch i jeden jest z Walencji. I teraz, moi drodzy, popatrzcie, w środku jest dodatkowo pięć kart jersey, które można było trafić w środku w tych pudełkach. Mamy Carricka, mamy Bastosa, Mamy Lamparda, mamy Parka i mamy Thiago Silvę. I teraz, yy, moi drodzy, chciałbym Wam pokazać pozostałe karty, które jeszcze dostałem. One są tutaj popakowane w tych folijkach i toploaderach. To na razie odkładam tutaj. Tutaj był ten drugi album, który był w środku. I najpierw może chciałbym Wam, moi drodzy, przypomnieć karty, które ja miałem już z tego. Przypomnijcie sobie, miałem autograf Thiago Silvy, miałem dwie karty jersey właśnie z Thiago Silvą, tutaj dwukolorowa, tutaj z herbem, miałem Bastosa, miałem Lamparda, Carricka i Parka, czyli miałem również komplet. Czyli doszedł mi kolejny cały komplecik, z tym, że tak jak już widzieliście, karty tutaj są praktycznie z koszulkami takimi jednokolorowymi. Czerwone, czerwone, niebieskie, białe i czerwone. Czyli każda, można powiedzieć, jest jakby inna. Tutaj Bastos jest w sumie też biały. No i ci tutaj też są tacy sami, bo oni praktycznie ciężko było tutaj też chyba trafić, żeby była, żeby był kawałek z jakimś logiem czy coś. Wiadomo, jak widzicie, tutaj Thiago Silva to też akurat od Kruszyny go wtedy dostałem. Ciężko takie karty trafić sobie w tych właśnie pudełkach. No i cóż, moi drodzy, teraz Wam zaprezentuję pozostałe karty, które były w środku. To jest również mega sprawa. Zaczniemy, moi drodzy, od głównej atrakcji, dla której w ogóle zdecydowałem się na to wszystko, co tutaj widzicie, czyli autograf Michela Bastosa. Czyli to jest mój drugi autograf, jak widzicie, Thiago Silva, autograf i Michel Bastos, czyli mam już dwa autografy z tego. Jak się nie mylę, to było albo piętnaście, albo szesnaście. Tutaj właśnie ten y, nadawca wysłał mi również y, taką listę z tymi kartami, które były. A teraz lecimy, moi drodzy, dalej. Mam kolejnego Thiago Silva. Tym razem troszeczkę inne barwy. Z któregoś innego miejsca jest oczywiście ta koszulka. Bo jak tutaj sobie zobaczycie na tym moim, co już miałem, to jest troszeczkę inne, nie? Jest dwu, dwukolorowe, czerwono-czarne, ale tutaj są takie kropeczki, a tutaj jest całe takie czarne.
Dobrze, czyli to jest jedno. Co dodatkowego jeszcze tutaj dostałem? Popatrzcie, no masakra. To jest niesamowite. Mam teraz Michela Bastosa w dwóch kolorach. I jeszcze jeden jest niebiesko-biały i czerwono-biały. No masakra, ja cię kręcę. Co za przesyłka, nie no. Co dalej, moi drodzy? Mam jeszcze dwóch Carricków. Z tym, że wiem, że tutaj właśnie były dwie karty, znaczy dwie koszulki różne. Może tego tutaj na filmie tak nie będziecie widzieć, ale tutaj są takie kropeczki, a tutaj nie ma takich kropeczek na koszulce, czyli można powiedzieć, chyba były dwa rodzaje koszulek Carricka i to widać teraz na zdjęciu, że jedna różni się od drugiej. Tak więc no, mam dwa różne rodzaje tych koszulek. Czyli mamy to tutaj, to tutaj i otworzymy sobie ostatnią jeszcze tutaj przesyłeczkę. To też jest, było w środku. To są jeszcze powtórki tych rzeczy, co tutaj miałem. Czyli lecimy od tego. Mam dodatkowego Ronaldo Super Strike i zwykłego Ronaldo z tego premium, czyli jeżeli ktoś jest zainteresowany Cristiano Ronaldo, to super sprawa. To wszystko będzie dla Was, gdyż ja te karty też mam w swojej kolekcji. Czyli tak jakby są dwa dodatkowe komplety. Tutaj tego Ronaldo i jeszcze tutaj w tym całym komplecie. Czyli tak, to mamy tutaj. Następnie, moi drodzy, tutaj jeszcze mam powtórkowe karty limitowane, które już Wam tutaj pokazywałem. Van Persie, Walcott, Arshavin, Terry, Giggs, Scholes, Nani, Hernandez i Riise. I jeszcze tutaj mamy chyba komplet czempionów, jak się nie mylę. No taka mega przesyłka, że to, to jest no coś cudownego. Popatrzcie, wszystkie, cały komplet czempionów. Ja cię kręcę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, no czyli chyba cały komplet. dwadzieścia pięć czempionów i oczywiście wszystko w idealnym stanie. No masakra, nie no, taka przesyłka. Coś cudownego. Cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Ja jestem ogromnie szczęśliwy, że w końcu ta przesyłeczka do mnie dotarła po długich bojach z urzędem celnym. Ja Wam, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Jeżeli filmik oczywiście się podobał, to łapka w górę. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.